Cześć Wam wszystkim, ja jestem Kamil, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Tym razem przygotowałem coś specjalnego. Stałem się szczęśliwym nabywcą fotela CUZO Quantum i chciałbym troszeczkę o nim opowiedzieć. Nie przedłużając, rozpakujmy nasz fotel, który ma naprawdę bardzo fajny, rewelacyjny motyw. Jak widzicie, fotel rozpakowany, ale zanim go rozłożymy, zacznijmy może od samego początku. Moja przygoda z firmą Elektrostatyk trwa już dość długo. Jakbyście mogli cofnąć się z materiałami do tyłu, to pierwszy film na temat fotela F R pięć zrobiłem jakieś cztery lata temu i cieszy się dość dużą popularnością do dzisiaj. Są zainteresowani ludzie, którzy zadają wiele pytań, gdzie co kupiłem i jak to zrobiłem.
Żeby naświetlić Wam bardziej sytuację tego pierwszego fotela, który był w moim posiadaniu, to był to zwykły fotel z możliwością zamontowania adapterów o średnicy dwadzieścia pięć milimetrów, na które można było przyczepić ramię, bądź fajkę, bądź jakieś ramię do siatki i parasol. Fajną możliwością też w tamtym fotelu było to, że można było dostawić tak zwaną dostawkę i mieliśmy, można powiedzieć, takie nie za bardzo wygodne, ale przez dłuższy, dłuższy czas mi służyło łóżko karpiowe. Kolejnym następcą mojego fotela F R pięć był fotel CUZO F trzy, który, można powiedzieć, otworzył przede mną przyjemność z wędkowania feederowego, a może pokazał mi, jak można sobie zorganizować stanowisko tak, aby mieć wszystko pod ręką i jak naprawdę może to ułatwić mi życie podczas wędkowania. Nie trzeba mieć takich dogodności, można oczywiście wędkować na podpórkach, ale powiem Wam, że cała ta otoczka się naprawdę zmienia, jeśli stwarzamy sobie chociaż trochę jakiejś przyjemności bądź zwiększamy sobie komfort tego wędkowania. Korzystałem z fotela CUZO F trzy około dwóch lat i na rybach byłem bardzo często. Zresztą widzicie po materiałach, jakich jest tutaj dużo. W każdą sobotę o godzinie szesnastej pojawia się dodatkowy film, a czasami nawet trafiają się i w tygodniu. Przeżył ze mną tamten fotel bardzo wiele i poszedł do następnego właściciela. Został po prostu sprzedany. Jego następcą został CUZO Quantum na grubszych nogach i wydaje mi się, że będzie bardziej stabilny. W CUZO F trzy, mimo że byłem bardzo z niego zadowolony, były też jakieś tam wady niewielkie, takie, że trzeba było podpierać ramię od federa z tego względu, że troszeczkę się trzęsło i poziomica, która jest z tyłu również na tym fotelu, się odkleiła. Tak poza tym nie było żadnych wad, do których mógłbym się przyczepić, a powiedziałbym Wam, że były nawet same zalety, z tego względu, że fotel był na tyle lekki, że można było go zabrać pod rękę wraz z pokrowcem, wiadrem oraz torbą i pójść przed siebie na wybraną miejscówkę, bez targania żadnego wózka transportowego bądź chodzenia kilka razy. Jeśli byłem zadowolony z tamtego fotela, to czemu by nie przerzucić się na coś innego? Każdy fotel CUZO Quantum jest sprzedawany wraz z takim oto właśnie pokrowcem. Pokrowiec jest przygotowany pod to, żeby można było zaczepić tutaj sobie nogi. Ja tutaj mam sześć nóg z tego względu, że mam jeszcze podnóżek, którego dzisiaj nie mam, ale przedstawię go Wam na pewno w następnym jakimś odcinku, gdzie już będę wędkował. Torba jest naprawdę solidna, z bardzo grubego materiału. Prawdopodobnie ten materiał jest również wodoodporny. Widać, że jest wytrzymały, gruby, wzmacniany.
I miejmy nadzieję, że będzie bardzo długo służył, ale już taką opinią będę mógł się z Wami podzielić dopiero za jakiś czas. To co, może nie przedłużajmy. Najwyższy czas go rozłożyć. Fotel bardzo mi się spodobał. Motyw, który został tutaj zastosowany, jest taki nowoczesny, agresywny, można powiedzieć. I mimo że nie ma tutaj zbyt wielu tych wzorów, to na tym czarnym tle ten kolor naprawdę bardzo fajnie się wyróżnia. Z tyłu, jak widzieliście, jest logo naszego kanału oraz moje imię. To już załatwiłem sobie indywidualnie. Każdy będzie miał możliwość zrobienia czegoś takiego jak ja. Dodatkowo mam stolik również od firmy Elektrostatyk z miarkami z dwóch stron, więc nieważne, czy założę go sobie z tej strony, czy z tej strony, zawsze będzie miarką w moim kierunku. Stolik jest o wiele większy niż miałem ten poprzedni i również go możecie znaleźć na stronie Elektrostatyka. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na regulację nóg. Różni się ona od poprzedniego modelu z tego względu, że nie jest na sprężynie, a na zacisku. Zaciski nóg podobne jak w modelu CUZO F trzy, chociaż w drugiej serii, bo w pierwszej były zaciski typu tylko skrętnego, a tutaj mamy właśnie w ten sposób. Możemy zaciskać z tej strony bądź z tej, żeby nam nie przeszkadzało. Solidne, grube nogi, zaciski oraz regulacja, która została zmieniona w tym fotelu, zwiększyła jego nośność, gdzie poprzednik był sugerowany do stu dwudziestu kilogramów. Ten oto fotel przez producenta ma udźwig około stu czterdziestu kilogramów, czyli dwadzieścia kilogramów więcej, a to już naprawdę sporo. Regulacja oparcia działa tak samo jak w poprzedniku CUZO F trzy, czyli sprężyny Na zębatkach zaciskanych pozwala nam manipulować właśnie oparciem do przodu i do tyłu. Materiał jest naprawdę bardzo przyjemny w dotyku, bardzo gruby. Powiedziałbym nawet, że bardziej sztywny od tego poprzedniego, ale za to jak siadamy, to czujemy się dość stabilnie. A w poprzednim modelu powiem Wam, że z czasem te gumy się ponaciągały i się zrobił taki niewielki dołek, chociaż to w niczym nie przeszkadzało, wystarczyło tylko ponownie naciągnąć porządnie gumy. Tutaj też jest taka możliwość, jakby zaczął nam się materiał zapewne zapadać. Są tutaj napinacze, które w każdej chwili możemy napiąć. Na chwilę obecną wszystko tutaj wygląda idealnie, więc nie trzeba nic robić. No w końcu to jest nowy fotel, więc wszystko chociaż na początku powinno wyglądać idealnie. A tutaj, jak możecie zobaczyć, poziomica. Ta poziomica, która w poprzednim fotelu bardzo szybko odpadła. Zobaczymy, jak będzie zachowywała się tutaj, czy jest to jakiś lepszy klej, bądź jakiś inny, ciekawszy sposób na to, że została tutaj przymocowana, ale jak tylko się zgubi, to na pewno Was o tym poinformuję. Tak naprawdę ona za bardzo nie jest do niczego tutaj potrzebna. Można sobie wyregulować fotel bez tej poziomicy w bardzo prosty sposób. Jak widzicie, stanowisko mam już rozłożone, siatka na ramieniu, oczywiście ramię pod wędki, fajka pod dolnik wędek i tak to właśnie będzie się prezentowało na chwilę obecną bez podnóżka. Dzisiaj wędkuję w ten sposób. Jak widzicie, siedzę już na swoim stanowisku i jestem naprawdę mile zaskoczony. To wszystko się trzyma, ma ręce i nogi, nic tutaj nie lata. I chyba wędkowanie będzie dość przyjemne. Rozłożyłem się na miękkim gruncie, więc mimo wszystko przy większych moich ruchach mogę liczyć na jakieś drgania, ale to tylko z tego względu, że jestem na leżącej trzcinie i grunt pod moimi nogami jest miękki i się zapada. Więc cudów nie możemy tutaj teraz żądać, ale na pewno jakbym jeszcze dostawił podnóżek, którego żałuję, że nie wziąłem, bo sądziłem, że będę na twardym gruncie się rozstawiał, Yy, na pewno by to jeszcze wszystko mocniej ustabilizował. No i tutaj przede mną byłoby o wiele więcej miejsca, bo na dodatkowych dwóch nogach, które są przy podnóżku, mógłbym zamontować sobie siatkę, bądź ramię albo fajkę. Wszystkie elementy dodatkowe typu fajki, ramię, jedno, drugie kupiłem w sklepie Roadshop. Foteli jeszcze tych modeli nie ma, ale jeśli chodzi o CUZO F trzy albo o CUZO F R pięć, to w sklepie Roadshop na pewno je znajdziecie. Wszystkie elementy do tych foteli, które Wam będą potrzebne, również tam znajdziecie. A jeśli jesteście zainteresowani dokładnie tym modelem i dokładnie właśnie w tym motywie i byście chcieli mieć jeszcze na oparciu swoje imię bądź logo, to zapraszam Was na oficjalną stronę Elektrostatyka. Tam wszystkiego się dowiecie po kontakcie telefonicznym bądź mailowym, bądź na stronie Facebook poprzez Messenger. A ja się z Wami już pożegnam i zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Giętka Wędka w każdą sobotę o godzinie szesnastej. Widzimy się.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.